Jeśli szukacie projektora, który połączy kompaktowy rozmiar z porządną jakością obrazu, to Wanbo T2 Ultra może być ciekawym wyborem. To nie jest sprzęt za kilka tysięcy, ale obiecuje sporo. Od natywnego 1080p przez jasność 500 ANSI lumenów, aż po Android TV 11 na pokładzie. Do tego mamy obrotowy stojak, automatyczną korekcję trapezu i funkcje, które brzmią jak z droższego segmentu. W tej recenzji sprawdzę, czy ten projektor faktycznie robi wrażenie, czy może to tylko marketingowa magia. Gotowi? To lecimy. Po otwarciu pudełka od razu rzuca się w oczy prostota. W zestawie znajdziemy tylko to, co naprawdę potrzebne. Jest sam projektor, pilot, kabel zasilający i oczywiście instrukcja obsługi, której pewnie nikt nie przeczyta. Ale dobrze, że jest. Wanbo T2 Ultra wykonany jest z błyszczącego tworzywa, które wygląda nowocześnie i elegancko. Projektor jest kompaktowy i solidny, nic nie trzeszczy, a wszystkie elementy są dobrze spasowane. Na szczególną uwagę zasługuje obrotowa podstawka, która pozwala łatwo dostosować kąt projekcji, niezależnie od tego, czy chcecie oglądać na ścianie czy suficie. Co ważne, podstawka ma gumową podkładkę, więc projektor nie przesuwa się nawet na śliskich powierzchniach. Dodatkowo pod spodem znajdziecie otwór na mocowanie na stojaku. Z tyłu znajdziecie wszystkie niezbędne porty: HDMI do podłączenia laptopa, konsoli albo dekodera, USB do odtwarzania filmu z pendrive'a, czy podłączenie zewnętrznego dysku oraz wyjście audio, jeśli chcecie podłączyć zewnętrzne głośniki lub słuchawki. Wanbo T2 Ultra działa na certyfikowanym systemie Android TV 11, co jest dużym plusem, jeśli chodzi o funkcjonalność i wygodę. To oznacza, że mamy dostęp do najpopularniejszych aplikacji streamingowych, takich jak Netflix, YouTube, Disney+, Prime Video i wielu innych, bez potrzeby podłączenia dodatkowych urządzeń. System działa w miarę płynnie, a interfejs jest prosty i intuicyjny. Nawet jeśli wcześniej nie mieliście do czynienia z Android TV, szybko się odnajdziecie. Dzięki wbudowanemu Chromecastowi możecie bez problemu przesyłać treści bezpośrednio z telefonu, tabletu czy komputera. To wygodne, jeśli chcecie na przykład szybko puścić zdjęcia z wakacji albo coś, co oglądaliście na smartfonie. Projektor również oferuje sporo automatycznych funkcji, które mają ułatwić codzienne korzystanie z projektora. Korekcja trapezu i automatyczne ustawienie ostrości działają naprawdę dobrze. Obraz szybko się dostosowuje, nawet gdy zmienicie kąt ustawienia projektora czy odległość od ściany. Co więcej, jeśli automatyka z jakiegoś powodu nie spełni waszych oczekiwań, zawsze możecie ręcznie dostosować zarówno trapez, jak i ostrość, co jest dużym plusem. Jednak funkcja unikania obiektów u mnie nie chciała zadziałać. Na szczęście w takich sytuacjach z pomocą przychodzi funkcja zoom. Możemy łatwo zmniejszyć rozmiar obrazu, dopasowując go do dostępnej przestrzeni, bez konieczności przestawiania całego urządzenia. Projektor pod względem głośności wypada średnio, czyli jak każdy projektor w tej klasie cenowej. Wentylatory pracują na poziomie nieco powyżej 40 dB, co jest zauważalne, zwłaszcza w cichszym otoczeniu. Nie jest to może bardzo uciążliwe, ale jeśli planujecie oglądać film z cichymi dialogami, możecie to usłyszeć w tle. Przy oglądaniu akcji czy słuchaniu muzyki dźwięk wentylatora jest mniej zauważalny, ale warto o tym wspomnieć, szczególnie jeśli jesteście wyczuleni na tego typu hałasy. Zaskakująco projektor radzi sobie bardzo dobrze z temperaturą. Podczas testów nie zauważyłem większego nagrzewania się urządzenia.
Większość projektorów wydmuchuje dość ciepłe powietrze, ale tutaj tego nie odczułem. Chłodzenie działa sprawnie i nie wpływa na komfort użytkowania, nawet podczas dłuższych sesji. Można powiedzieć, że pod tym względem Wanbo T2 Ultra naprawdę się wyróżnia. Jeśli obawiacie się, że projektor będzie działał jak dodatkowy grzejnik w pokoju, to spokojnie, tutaj nie ma tego problemu. Wanbo T2 Ultra naprawdę zaskakuje jakością wbudowanych głośników. Grają one na maksymalnej głośności powyżej 90 dB, co jest wystarczające, żeby wypełnić dźwiękiem średniej wielkości pokój. I to nie jest byle jaki dźwięk, jest wyraźny, dynamiczny, a co najważniejsze, nie jest płaski. Czuć nawet basy, co w projektorach tej klasy rzadko się zdarza. Śmiało mogę pochwalić te głośniki za ich moc i jakość jak na projektor tej klasy. Żeby pokazać, jak dobrze grają, przygotowałem porównanie dźwięku głośnika projektora z głośnikiem telefonu. Posłuchajcie sami, jak to brzmi. Z odległości 2 metrów uzyskałem obraz o rozmiarze 120 cm wysokości i 150 cm szerokości, co daje wymiary około 47,2 cala wysokości i 59,1 cala szerokości. Przekątna obrazu wynosi 75,6 cala, co spokojnie mieści się w zakresie, jaki projektor oferuje, 45 do 140 cali. Z odległości 3 metrów uzyskałem natomiast obraz o przekątnej około 85 cali, co pokazuje, że projektor radzi sobie bardzo dobrze z większymi ekranami, zachowując szczegóły i jakość obrazu. Jeśli chodzi o jasność, zmierzyłem wartość w luksach z odległości 2 metrów, uzyskując wyniki w zakresie od 115 do 280 luksów, ze średnią około 330 lumenów. To całkiem dobry wynik, szczególnie w ciemniejszych pomieszczeniach. Jeśli liczba lumenów niewiele Ci mówi, to teraz włączę światło, żeby zobaczyć, jak obraz wygląda w jasnym pomieszczeniu. I muszę przyznać, wciąż widać go całkiem nieźle, choć jasność naturalnie spada. Trzeba jednak pamiętać, że projektor jest przeznaczony głównie do oglądania w nocy lub w zaciemnionych pomieszczeniach, np. z zasłoniętymi roletami. W takich warunkach naprawdę robi wrażenie i w pełni pokazuje swoje możliwości. Jakość obrazu w Wanbo T2 Ultra zaskakuje na plus, szczególnie na tej półce cenowej. Ostrość jest równomierna na całej powierzchni obrazu, nie zauważyłem żadnych nieostrych fragmentów, co w projektorach budżetowych nie zawsze jest takie oczywiste. Jeśli chodzi o kolory, choć nie mam profesjonalnego sprzętu do ich pomiaru, mogę podzielić się moją opinią. Są naprawdę dobre. Obraz jest żywy, a kolory wyglądają naturalnie, bez przesadnego nasycenia czy wyblakłych odcieni. Oczywiście trzeba pamiętać, że mówimy o projektorze za ponad 700 zł, więc cudów w porównaniu do urządzeń z wyższej półki nie ma, a z niektórymi droższymi projektorami jest nawet lepiej. Ale jak na tą cenę, jestem pozytywnie zaskoczony.
Do wyboru jest kilka ustawień kolorów, jednak zmiany między nimi są raczej subtelne, więc warto wybrać jedno i cieszyć się oglądaniem. Dodatkowo projektor radzi sobie całkiem dobrze z kontrastem. W ciemniejszych scenach szczegóły są wyraźne, a obraz nie traci głębi. Równie dobrze wypadają dynamiczne sceny, obraz jest płynny, a brak widocznych smużeń sprawia, że oglądanie filmów akcji czy sportu to czysta przyjemność. Projekcja na dużej powierzchni nie powoduje utraty szczegółów, co jest kolejnym plusem. Wanbo T2 Ultra to projektor, który w swojej cenie naprawdę robi wrażenie. Za niewiele ponad 700 zł dostajemy sprzęt z natywnym 1080p, systemem Android TV 11, automatycznym fokusem, korekcją trapezu i całkiem solidnymi głośnikami. Jakość obrazu jest bardzo dobra jak na tę półkę cenową. Kolory są żywe, ostrość równomierna, a obsługa przyjemnie prosta dzięki dobrze zaprojektowanemu pilotowi i intuicyjnemu interfejsowi. Jeśli szukacie niedrogiego projektora do filmów, seriali, czy nawet grania w gry na dużym ekranie, Wanbo T2 Ultra mogę polecić z czystym sumieniem. To świetny wybór dla osób, które chcą wejść w świat projektorów bez wydawania fortuny. Link do projektora wraz z kuponem znajdziecie w opisie pod filmem. W tej cenie trudno znaleźć coś równie wszechstronnego i łatwego w obsłudze, więc zdecydowanie warto się nim zainteresować.